Chwała Bogu. Wiecie, apostoł Paweł był świadectwem dla Tymoteusza i Tymoteusz widział potężne działanie żywego Pana Jezusa Chrystusa w apostole Pawle i on poszedł bez żadnych zastrzeżeń za Pawłem, poszedł za Jezusem Chrystusem, widział potężnego sługę Bożego. I tak jak możemy przeczytać, mm, możemy przeczytać w Ewangelii Mateusza w szesnastym rozdziale od trzynastego, jak Pan Jezus się pyta uczniów, za kogo oni go uważają. Trzynasty werset, szesnasty rozdział Ewangelii Mateusza. A gdy Jezus przyszedł w okolice Cezarei Filipowej, pytał uczniów swoich, mówiąc, za kogo ludzie uważają Syna Człowieczego? A oni rzekli, jedni za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za Jeremiasza, albo za jednego z proroków. On im mówi, a wy za kogo mnie uważacie? A odpowiadając Szymon Piotr rzekł, Tyś jest Chrystus, Syn Boga żywego. A Jezus odpowiadając rzekł mu, błogosławiony jesteś, Szymonie, synu Jonasza, bo nie ciało i krew objawiły ci to, lecz Ojciec mój, który jest w niebie. A ja ci powiadam, że ty jesteś Piotr i na tej opoce zbuduję kościół mój, a bramy Hadesu nie przemogą go. I dam ci klucze Królestwa Niebios i cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane i w niebie, a cokolwiek rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane i w niebie. Wtedy przykazał uczniom swoim, aby nikomu nie mówili, że On jest Mesjaszem. Wspaniały nasz Ojciec objawia to apostołowi Piotrowi i Pan Jezus wydaje świadectwo i przykazał, żeby nikomu nie mówili, że On jest Mesjaszem. Wspaniałe świadectwo, jakie my dzisiaj, jakie ja dzisiaj świadectwo wydaję o Panu Jezusie Chrystusie. Mamy tyle możliwości, słuchajcie, tyle możliwości mamy w pracy, gdziekolwiek. Opowiem wam świadectwo tym ludziom w poniedziałek mogłem mówić o Jezusie Chrystusie. Nie, nikt, myślę, z nas by gdzieś ich nie spotkał na ewangelizacji, bo ci ludzie za bardzo gdzieś nie przebywają. Duże tytuły, długo by się czytało ich nazwiska, przed ich nazwiskami bardzo dużo tytułów jest i dzięki łasce Bożej mogę z tymi ludźmi współpracować, bo muszą ze mną współpracować, żeby wysyłać te przesyłki, próbki i tak dalej. I przyjechałem, bardzo dużo miałem pracy w poniedziałek i tak się modliłem, żeby Bóg to sprawnie mi pomógł wszystko odebrać i byłem na uczelni gdańskiej i kobieta jedna tam, doktor jakaś tam i druga nie mogły otworzyć od laboratorium te drzwi, gdzie były te próbki. <clears throat> A już parę razy mnie widziały i tak sobie myślałem, jak, jak można zaświadczyć o Jezusie Chrystusie, ale Bóg jest wspaniały, słuchajcie, On, On jak otworzy, to nikt nie zamknie, jak ot-, otwiera, tak nikt nie zamknie, jak On zamyka, tak nikt nie otworzy. I one nie mogły otworzyć drzwi do laboratorium i ta kobieta powiedziała, że widzi pan, raz na milion lat te drzwi się i tak nie otwierają. Pierwszy raz nam się to zdarzyło. No to się pomyliła tam o dziewięćset ileś tam tysięcy. Pomyliła się troszkę ta kobieta. Ona próbowała, druga próbowała i tak się popatrzyły na siebie i mówią, wie pan, musimy zadzwonić do pana Mariusza i pan Mariusz przyjdzie i naprawi. A ja mówię, wiecie pa-, panie, ja tak się złożyło, że ja mam też na imię Mariusz, to mogę spróbować. No to spróbuje pan. I naprawdę takie konkretne drzwi. I zacząłem próbować i nie szło ani w lewo, ani w prawo, ten zamek jakoś się kręcił i zacząłem się modlić. Zacząłem się modlić, Boże pomóż, byśmy otworzyli to, bo ja też nie mam czasu. I jak gdy się zacząłem modlić, już one straciły nadzieję, a ja się dalej modliłem. Bóg mi dał taką myśl, że w tym pęku kluczy jest taki podłużny klucz i taki jest zamek, jakby ukryty, ale na dole ten zamek. I się pytam te kobiety, czy można otworzyć ten zamek tym kluczem. A one się tak popatrzyły zdziwione, przecież nigdy nikt nie otwiera i zamyka. Te, te, tego zamku w ogóle my nie używamy, tego klucza, tego na dole, tego drugiego zamku i tego drugiego klucza. Włożyłem, przekręciłem, przekręciłem drugi górny i się otworzyły. Tak były w szoku i powiedziałem do tej kobiety, jakiejś tam doktor, jakiejś tam, powiedziałem, wie pani, Bóg jest na niebie. A ona taka zdziwiona, no tak, no tak. I później jak już szliśmy z tymi pułapkami, ja mówię, widzi pani, gdy otwierałem te, te, ten klucze, próbowałem ten zamek, to się modliłem gorliwie w duchu, żeby Bóg mi pomógł. A ona tak się spojrzała na mnie, mówi, to chyba pan bardzo musiał się modlić. Ja mówię, tak, bardzo się modliłem i mogłem zaświadczyć o Panu Jezusie Chrystusie, jednej kobiecie i drugiej. Bóg może wszystko. On takie sytuacje powoduje, to wszystko zdarzenia, żebyśmy świadczyli. I świadectwo wydali, wydał Piotr o Panu Jezusie Chrystusie w jedenastym rozdziale Ewangelii Jana. Jeszcze jedna kobieta też wydała. jedenasty rozdział, dwudziesty trzeci werset. Rzekł jej Jezus, zmartwychwstanie brat twój. Odpowiedziała mu Marta, wiem, że zmartwychwstanie przy zmartwychwstaniu w dniu ostatecznym. Rzekł jej Jezus, jam jest zmartwychwstanie i żywot. Kto we mnie wierzy, choćby i umarł, żyć będzie, a kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Czy wierzysz to? Rzecze mu, tak, Panie, ja uwierzyłam, że Ty jesteś Chrystus, Syn Boży, który miał przyjść na świat. Pan Jezus i dzisiaj do nas się pyta, czy Ty wierzysz w to naprawdę, że jestem Synem Boga Najwyższego, że ja mogę wszystko, że ja mogę Cię przeprowadzić przez wszystkie burze, przez wszystkie nawałnice, przez wszystkie doświadczenia, przez te całe dni, które już Tobie zaplanowałem tutaj te pielgrzymki na ziemi. Czy Ty w to naprawdę wierzysz? I każdy z nas niech odpowie, Panie Jezu, ja wierzę, przydaj wiary. Nieraz są takie doświadczenia gdzieś, że człowiek naprawdę się ugina, ale Pan Jezus Chrystus mówi, ja jestem z Tobą po wszystkie dni, aż do skończenia świata. Wierzmy w obietnicę Boże. On zawsze mówi prawdę, tak jak brat Dareczek mówił, żeby był prezydentem Pan Jezus Chrystus, to by tu w ogóle na ziemi było inaczej. I przyjdzie, przyjdzie ten czas, że przyjdzie Pan Jezus Chrystus po swoją oblubienicę. On nie przyjdzie, żeby ratować znowu ludzi z grzechów i, i, ta, i z opresji jakichś, jak, jak się tarzają, nurzają w tych grzechach, ale po swoją już oblubienicę przyjdzie, po tych, którzy Go oczekują. Obyśmy my byli tymi, którzy Go oczekują i świadectwo wydali każdego dnia o Panu Jezusie Chrystusie. Nie wstydźmy się, wróg chce zagłuszać w tych doświadczeniach, w tych próbach, żebyśmy nie świadczyli o Panu Jezusie Chrystusie, że On jest tym Mesjaszem, że On jest Zbawicielem, że On może wszystko.
Ta Marta, ona myślała, ona tylko wierzyła do grobu, do tego kamienia, ale dalej nie wierzyła. Pan Jezus poszedł dalej, bo On zwyciężył śmierć, pokonał wszystko, wroga duszy ludzkiej, na krzyżu rozbroił to wszystko, te zwierzchności, wroga zniszczył, śmierć pokonał dla nas. On przyszedł dla nas, by nas uratować i zbawić. Bądźmy Mu wdzięczni. Niech ja pierwszy sam do siebie to mówię, żeby moja wdzięczność wzrastała każdego dnia. Pan Jezus Chrystus jest wspaniały i Tymoteusz widział Jezusa Chrystusa w apostole Pawła, o, Pawła, tak jak apostoł Paweł pisał, nie żyję już ja, ale żyje we mnie Chrystus. Oby każdy z nas tak to mógł powiedzieć i ja, żeby mógł powiedzieć, nie żyję ja, ale Jezus Chrystus we mnie. Chwała Bogu za Pana Jezusa Chrystusa i za to świadectwo, które wydał też przed Piłatem. Nie wiemy, co się z tym człowiekiem dalej stało, co ten Piłat takie usłyszał, widział, że, że to jest inny człowiek, że, że to nie jest taki z pospólstwa, że to jest inny człowiek. A Pan Jezus powiedział, moje królestwo nie jest z tego świata. Chwała Bogu za Pana Jezusa Chrystusa i za te sługi, które możemy czytać za apostoła Pawła i, i Tymoteusza, który wierny był apostołowi Pawłowi, chociaż gdzieś wróg go zatrzymał, możemy czytać, to dalej go zachęcał i poszedł Tymoteusz dalej, bo widział, widział Chrystusa Jezusa w apostole Pawła, Pawle, aby w nas każdy widział Jezusa Chrystusa, każdy brat i siostra i ten świat też również. Świadczymy, świadczyjmy o Panu Jezusie Chrystusie, wydajmy dobre świadectwo tutaj będąc na ziemi o Panu Jezusie Chrystusie, o Bogu Ojcu, który tak nas umiłował, albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Pan Jezus wydał świadectwo też i o Ojcu. Chwała Bogu za Pana Jezusa Chrystusa. Amen.